Musi być poddanie, Filip!
Kochani, jest z nami Kacper Formela. My jesteśmy podczas Media Day przed galą ksw 107. Kacper na swoich śmieciach, że tak powiem. Śpisz w hotelu czy w domu?
Nie no, w hotelu lubię spać w hotelu, łapać ten klimat gali, odizolować się od całej reszty, jak chodzi o domowników. Oczywiście żona jest ze mną, ale chodzi też tutaj o teściów, o siostrę, brata i całą rodzinkę. Też zmienić otoczenie, złapać ten vape w gali.
Czy ty również rezygnujesz z jakichś social mediów tuż przed walką? To jest tak, że oddajesz telefon, czy raczej czytasz jeszcze te komentarze, nie wiem, wchodzisz, oglądasz wywiady, na przykład swojego rywala i tak dalej. Jak to wygląda?
Ja totalnie w ogóle nie śledzę ani komentarzy, ani za bardzo wywiadów moich przeciwników, ewentualnie tylko walki, żeby wiedzieć, co przerobić na treningach. Troszkę siedzę, jeszcze dzisiaj posiedzę, może troszkę jeszcze jutro, ale jak się zbliży sobota, godzina 0, oddaję telefon do torby, tudzież Magdzie i skupiam się tylko i wyłącznie na robocie, już mnie nie interesuje, co jest w internecie. Jestem tu i teraz, aby skopać tyłek mojemu rywalowi.
Zdążyłam cię już zapytać o to, zanim jeszcze włączyliśmy kamerę, ale powtórzę to pytanie, bo myślę, że odpowiedź też jest dla fanów ważna. Zbijasz tym razem do 70 kg, nie do 66. Po uśmiechu, po tym, jaki masz nawet kolor skóry, poznajemy, że chyba jest naprawdę dużo lepiej niż jak było przed ostatnią walką.
Nie no, jest zdecydowanie lepiej, nie wyglądam jak jakiś chory człowiek po chemioterapii, więc humor też dopisuję. Podczas mojego kampu nie miałem jakichś mikrourazów, żadnych infekcji nie miałem. Cieszyłem się procesem rozwoju, a nie tylko aby dotrwać do walki i wyjść i zawalczyć. Więc to były zupełnie inne, owocne przygotowania pod moją formę. No i zobaczymy, czy mój organizm będzie chciał zbijać do 66. Jeśli tak, nie zostawiam ostatniego słowa w 66 kg, zwłaszcza że tam jest fajna drabinka po pas, jestem drugi w rankingu. Jeśli tutaj pokonam Romka, będę piąty, może czwarty, kto wie. Ale chciałbym tutaj łączyć te dwie dywizje, żeby czasami odpoczywać od ciężkiego zbijania wagi, żeby mój organizm się nie zajeżdżał, żeby ta kariera była piękna, długa i wspaniała, a nie krótka, destrukcyjna i że na stare lata będę wspominał, że moje przygotowania to nie były wspaniały proces rozwoju, tylko męczarnia i łapanie kontuzji i infekcji.
Trudno było się dogadać z KSW na takie właśnie możliwość walczenia raz w jednej, raz w drugiej dywizji, czy raczej Woju przystał na to bez większych problemów?
Bez większych problemów akurat ten pomysł im się bardzo spodobał, więc od razu zaakceptowaliśmy, jak i KSW, i nasz management, warunki rywala, więc chyba sprzyjało im tym razem, żeby mnie zastawić w lekkiej.
Dobrze jest się przygotowywać do walki razem z klubowym kolegą i też z osobą, która też wiele dla ciebie znaczy i zawsze gdzieś tam sobie towarzyszycie. Mam na myśli oczywiście Sebastiana Przybysza.
No oczywiście, bo my we dwoje gdzieś tam się motywujemy nawzajem, gdzieś tam jest czysta sportowa rywalizacja pomiędzy nami włączona. Każdy z nas chce być lepszą częścią siebie, rozwijamy się, widzimy z siebie na sparingach, gdzieś tam podpowiadamy między treningami, co poszło lepiej, co poszło gorzej. No i myślę, że to jest dla jednego, jak i dla drugiego motywujące i wspólna droga jest zawsze lepsza niż w pojedynkę.
Sebastian przed swoją poprzednią walką, gdy ponownie wracał na tron w wadze koguciej, trenował już trochę w klubie WCA, teraz razem zrobiliście sobie obóz przygotowawczy w tym klubie. Bardzo mnie interesuje, jak rolę trenera podczas sparingów, podczas tych treningów, podczas tego całego obozu łączyli ze sobą Arbi Szamajew i trener Grzegorz Jakubowski. Dwa bardzo mocne charaktery, ale wydaje mi się, patrząc po materiałach chociażby z Battle Course czy z waszych vlogów, że totalnie inaczej prowadzą zawodników i te sparingi. Czym panowie się między sobą różnią i który styl jest ci bliższy?
Wiesz co, no gdzieś tam trener Grzegorz Jakubowski mniej podpowiada nas stricte nas na sparingach. Gdzieś tam daje nam więcej możliwości, później analizuje po sparingach to, co się działo na sparingach. Trener Arbi więcej podpowiada w trakcie, mniej analizuje może po. I to jest może też fajne połączenie dwóch takich mocnych charakterów, co powiedziałaś. I zupełnie inny podgląd na walkę i my możemy wywnioskować, o to jest dobre, to jest dobre, to bardziej czuję, to go mniej czuję, bo nie każde podpowiedzi możemy czuć tak samo dobrze, a kumulacja tych dwóch wspaniałych trenerów myślę, że może zaowocować w przyszłości i pokażemy tą naszą dobrą formę z Sebkiem na KSW. No i też chciałbym podziękować WCA za takie dobre przyjęcie i zaopiekowanie się, bo każdy, kto złapał się ze mną na macie, dawał całe serce w przygotowania. Arbi przygotował sparring partnerów tak, żeby wszystko było zawsze dopięte na tip-top. Przyjechał też do nas Grzegorz Jakubowski i wspierał nas w WCA, więc nawet jeśli zabrakło nam w klubie odpowiednich osób do trenowania, to trener pojechał za nami.
Super. Powiedz mi, czy miałeś okazję złapać się z Anzorem Ażijewem i porobić z nim trochę? Bo mówi się o nim, że to jest jeden z najbardziej zmarnowanych talentów, jeśli chodzi o KSW i bardzo wielu fanów bardzo, bardzo żałuje, że Anzor nadal nie walczy, więc ciekawi mnie, czy mieliście okazję porobić razem i miałeś możliwość poczucia tych jego talentów.
Odpowiem odpowiedź, że tak, miałem okazję, robiłem z nim i potwierdzam wszystkie słowa, które powiedziałaś. Nie rozumiem, znaczy Jak i Anzora, jak i jego brata.
Mhm.
Ojeju, Mursana.
Mhm.
Mursan, dobrze powiem.
Czekaj, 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 czekaj.
Ojeju, tak.
Mansur.
Mansur, Boże święty, przepraszam cię, Mansur.
Tak, Boże. Mansur, przepraszam cię. Tak.
Ja cię też przepraszam, ale robienie wagi mimo wszystko gdzieś tam ubija do głowy.
Tak, a my już trochę na tej ściance stoimy.
Tak, Mansur i Anzor to dwóch talentów, którzy mogli mieć, mają papiery na wielkich mistrzów i ja na ich miejscu bym się bił dalej, ale każdy niech toczy swoje życie według swoich, że tak powiem, no, wizji, odczuć i fajnie, że można złapać się z nimi na macie.
Mansur, zdecydowanie tak. Pierwszy komentarz, który przeczytałam pod postem na Facebooku, gdy ogłaszaliśmy twoją walkę z Romkiem Szymańskim, to był komentarz: Romek jest po 3 przegranych, ale zlekceważenie go byłoby największym błędem w karierze Kacpra. Jak ty podchodzisz do Romka Szymańskiego? Jak na niego patrzysz jako na zawodnika?
Zdecydowanie podpisuję się pod tym komentarzem, nie wiem, kto to napisał, ale napisał 100% prawdy. Romek jak przegrywał, to przegrywał z topowymi zawodnikami, którzy dawał Romek im naprawdę duży opór. No i tak naprawdę te decyzje i walki to nie były do jednej bramki, tylko mogłyby iść w dwie strony, więc to, że przegrywał trzy ostatnie swoje pojedynki, nie oznacza, że jest słabym zawodnikiem na końcu jego kariery. Muszę być naprawdę czujny i jak i Romek nie ma osoby do przetarcia. Po trzech przerażkach to ja nie mam osoby do przetarcia w nowej kategorii wagowej.
Zdecydowanie.
Ostatnimi czasy, pewnie przez debaty niepopularne są tak zwane pytania z tezą, natomiast ja pozwolę sobie pokusić się o taką tezę, ponieważ ostatnie 5 lat twojej kariery skłania mnie do takiej konkluzji, że Kacper Formela po jednej ze swoich walk zmienił się. Zmienił się jako zawodnik, ponieważ od walki z Łukaszem Charzewskim kroczyłeś od zwycięstwa do zwycięstwa. Pokonałeś m.in. Akisiewa, pokonałeś Horszecznika. Wiele wspaniałych zwycięstw na przykład z Wilą. Czy ty uważasz, że ta przegrana z Łukaszem Charzewskim to było takie przekroczenie Rubikonu, że coś postanowiłeś zmienić?
Tak, zmieniłem bardzo wiele. Przede wszystkim przygotowania kondycyjne, które powodują, że nawet Porsche bez paliwa nie pojedzie. Tym Porschem jestem ja i bak paliwa mam na nie 3 rundy, a na 5 rund. Też gdzieś więcej skupiłem uwagi nad swoim mentalem, żeby gdzieś tam emocje były bardziej zrównoważone, żeby nie wystrzelać wszystkiego przed walką, tylko wejść ze spokojem do walki i całą energię skumulować tu i teraz nad swoim przeciwnikiem.
Wchodzę do klatki skupiony, skoncentrowany, szybki, niebezpieczny, nieprzewidywalny i tak jak powstałem po porażce z Łukaszem Charzewskim, jestem przekonany, że ta walka może też być moim odmienionym kierunkiem po ostatniej walce.
Ostatnio na takiej krótkiej rolce zdaje się, że Kinga Kujawska zadała ci pytanie, na które odpowiedziałeś, że ten knockout nogą na Horszeczniku jest twoim ulubionym. Natomiast tak czysto sportowo wymieniłem poprzednio i Akiszewa, był też Kasym Hanow, jeśli dobrze wymawiam to nazwisko, był Ahmed Wila. Które z tych wszystkich właśnie zwycięstw w swojej karierze, zwłaszcza tej ostatniej sportowo, ty cenisz najbardziej, że poczułeś się naprawdę dumny po tym zwycięstwie?
Kurczę, najbardziej z każdej wygranej jestem dumny, tak? Ale gdzieś ta walka Gorczycznika, nie wiem, czy ja tak się dobrze w tej walce czułem, czy ten knockout, czy to była też Ostróda, amfiteatr, no nie wiem, tam było w tej walce bardzo dużo sprzyjających mi po prostu zdarzeń i emocji. Ja coś czułem takiego tam wyjątkowego i gdzieś ta walka z Gorczycznikiem to jest mój wyznacznik ideału bycia w walce, więc to jest z tego wydarzenia jestem najbardziej zadowolony i wygranej.
Ostatnio przeprowadzałem pewien reportaż i zadałem tam jednemu zawodnikowi pytanie, że twoje kalafiory sugerują mi, iż nie jesteś zwykłym zjadaczem chleba. Ty możesz się na ten temat wypowiedzieć. Czy faktycznie w klatce masz takie poczucie, że czas płynie zupełnie inaczej, to jest inna przestrzeń? Możesz to opisać fanom, którzy nigdy nie walczyli?
Dosłownie 5 minut zamienia się w 15 minut. Czas, ciosy są niby szybkie, czasami są wolne, widzisz się, wszystko się zmienia, wszystko, całe otoczenie się zmienia. Czasami wydaje ci się, że minuta to właśnie minęła chwila, czasami się wydłuża. Tym dłużej trwa walka, tym dłużej jeszcze wydłuża się czas. Zależy też, jak się pojedynek toczy po twojej myśli, czy nie. To jest zupełnie inna rzeczywistość, wchodzimy w inny wymiar.
Okay. Mamy dwa pytania z czatu, Kacper, więc jeśli pozwolisz, zadam je. Oba są od Mariusza Biernackiego. Machida Wojowniku, jak bardzo zależy ci na rewanżu z Harrym?
Wcale mi nie zależy na rewanżu z Charzewskim.
Ale jakby się trafił?
No to bym wpadł i bym go zjadł.
<laughs> I drugie pytanie, Kacper Słodziaku, czy maskę masz od początku tę samą, czy masz kilka w razie awarii?
Nie, mam jedną, jedyną maskę, która nie jest ani do kupienia, ewentualnie kiedyś zrobię może papierówki na galę.
Mhm.
Tak, jest jedna maska, cały czas ta sama. Będą trochę małe zmiany, jak chodzi o moje wyjście do tej walki, ale to zobaczycie niebawem.
Okej, czyli będzie niespodzianka. Dobrze, mamy to? Mamy, super. Kacper, dziękujemy Ci serdecznie. Jeszcze pewnie pogadamy sobie jutro po ceremonii ważenia. Ostatnich godzin życzymy Ci udanych i niech to się już po prostu skończy i wchodźmy do tej klatki.
Dziękuję bardzo, dziękuję wszystkim tym, którzy mnie wspierają. Nie mrugajcie na mojej walce z Romkiem, bo tam może się wydarzyć totalnie wszystko.
Potwierdzamy. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Dzięki, kochany.